Przed nami 257 odcinek tureckiego serialu Wichrowe wzgórze. Kumru odkrywa, co Kıymet zrobiła Selmie i Erenowi. Kazym próbuje przekupić Halila. Czy Zeynep posłucha męża, który nakazuje jej odciąć się od podejrzanego człowieka? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 257 odcinku Wichrowego Wzgórza, 257. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja 257 odcinka serialu w czwartek, 11 września 2025 roku o godzina 14 na TVP1. Kazym próbuje przekupić Halila. Podczas kolacji narasta napięcie, a Halil z trudem zachowuje spokój. Kumru odkrywa, że zdjęcie Selmy to fotomontaż i ujawnia intrygę Kıymet. Selma stara się odzyskać Erena, lecz jej próby kończą się niepowodzeniem. Halil żąda, by Zeynep zerwała kontakty z Kazimem. Zobacz zdjęcia z odcinka.